Czerwony. Mój ulubiony. Zegarek nowy mam.
O, Borys, no to kogo obstawiasz? Jak dla mnie Brazylia rozniesie w pył tych Chorwatów.
No pewnie tak.
A ty wiesz, że reprezentacja Brazylii pierwszy mecz zagrała prawie dokładnie 100 lat temu. Brytoli roznieśli 2-0 wtedy. Ci się tak wkurzyli, że kapitanowi połamali żebra, jednemu Brazylijczykowi dwa zęby wybili.
Co, a dziwisz się? No, wkurzony jestem.
A co się stało?
O Pelego się martwię, no. Sam tam, zgubi się albo co. Żebra mu wybiją, zęby połamią.
Borys, daj spokój, no. Twój przyjaciel spełnia swoje wielkie marzenie, no. Z telewizora nam pomacha, no.
No co z tego, i tak tego nie pokażą.
No i nie pokażą. Pan pomacha, będzie machał, ale nie pokażą. Nie, no cieszę się, wszyscy się cieszymy, tak?
No ja się akurat nie cieszę. Bo miejsce faceta jest przy żonie, znaczy w pubie.
No właśnie, no. Jak ty mogłaś tak dopuścić do tego wszystkiego? Na początku to stawałaś na żebrach, na rzęsach znaczy okoniem, że albo ty, albo Pele, albo znaczy Brazylia, a teraz co?
Ale jakie ja miałam wyjście, jak mnie zaskoczył? Byłam pewna, że wybierze Brazylię, wtedy bym go nie puściła w życiu. Tu bym go do baru za nogę przykuła.
I trzeba było.
Trzeba było być na moim miejscu.
Soniu, słuchaj, bo mi tak jakoś wychodzi. Po prostu jesteś ważniejsza niż te wszystkie mistrzostwa razem wzięte, niż te wszystkie historyczne bramki.
Tak to już nie mów, bo ta na Wembley była ważniejsza.
No tam na Wembley może, ale nie, chyba nie. Proszę cię.
Naprawdę.
Mhm. Nie jadę do żadnej Brazylii. Nie jadę, bo tu jest moje miejsce. Znaczy nie tutaj, tylko przy tobie jest moje miejsce.
Chodź, spakuję cię.
Nie, nigdzie nie jadę, proszę cię.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Nie, nie jadę, no proszę cię, przecież zgubię się.
Ja cię proszę, Pele, dasz sobie radę, zobaczysz kawał świata, zdjęć porobisz, jeszcze nam ze stadionu pomachasz, no.
Nie, no jak, nie pomacham, tam będzie tylu ludzi, że nie pokażę, jak wam machał.
No to tak machaj, żeby pokazali, no kochany, zobaczysz najlepszych piłkarzy świata i będziesz szczęśliwy, jak ty sobie pomyślisz czasem, tam nie cały czas, że ja jestem szczęśliwa i też będziesz jeszcze bardziej szczęśliwy. Pele, kochany mój, proszę cię, zrób to dla mnie i jedź.
Wiedziałem, że on nie chciał jechać. Czułem to. Ale ty oczywiście musiałaś go na siłę.
No jak na siłę, no ty myślisz, że mi nie jest ciężko? Jakbyście zobaczyli, jak on się potem cieszył na tym lotnisku. Krzyczał, śpiewał, jeszcze sambę tańczył.
Cały Pele, no. Nie wiem, ja na przykład, ja bym chciał do tej Brazylii przecież pojechać, prawda? Ale żebyście mnie na siłę po prostu wypychali, to bym po prostu jak? No bez was, bez Ani, bez Pelego to w ogóle się nawet nie wiem, czy chcę w ogóle te mecze tu oglądać.
A wy myślicie, że jemu tam jest tak dobrze bez nas?
Tak mu jest źle, że na lotnisku sambę tańczył.
Ale sam właśnie.
Sambę.
No sam sambę tańczył.
Nie, nie, Pelem się nie przejmujcie. Nie będę wam tutaj imprezki rozwalał.
Co ty się stało? Dlaczego ty wróciłeś?
To lepiej by było, jakbym nie wrócił, tak? Może w ogóle powinienem był zostać. Ja tylko do Frankfurtu się dowlokłem, od razu takie pytanie. Proste pytanie mi olśniło. Co ty mnie tak nagle na siłę wysłałaś na tę drugą półkulę, ja się pytam. Dlaczego nikt do mnie nie powiedział, Pele, zostań tutaj? Przecież w Brazylii nie ma takiego drugiego stadionu jak nasz. Dlaczego mi nikt tego nie powiedział? Bardzo was przepraszam, że wam mecz otwarcia zepsułem.
Pele!
No popelaj do niego teraz.
Wspaniała kobieta.